W tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku w Dreźnie Maria Wodzińska poznaje Chopina. To jest to kolejna kobieta w życiu Fryderyka. Rok później odbywają się zaręczyny. Niestety rodzice Marii nie wyrazili zgody na ślub, twierdząc, że Chopin jest zbyt chorowity jak na męża, i zaręczyny zerwano. Pozostając przy Marii Wodzińskiej, warto wspomnieć, <clears throat> że teraz, za życia Marii Wodzińskiej, mie- miejsce takiej bardzo swobodnej damy, od której zaczęłam, w tych antycznych nimfach, które pokazywałam Państwu, zajmuje teraz powściągliwa Trusia, tym bardziej małomówna, jeśli nie zamężna. Domowe zajęcia dla takiej panny to absolutny priorytet i jedyna aktywność. Odżegnuje się od uczoności, bo kobiety do głębszych tajników nie są powołane. Przemądrzałe panny umierają pannami, mężczyźni boją się filozofek. Salonowa edukacja obejmowała maniery, konwersacje, kaligrafię, robótki ręczne oraz naukę języków. Niestety, w tych językach później mogły tylko czytać romanse, bo nic innego robić nie mogły. Taki był ideał kobiety gołębicy. Romantyczny strój, który Państwo tu widzą na slajdach, tak naprawdę uniemożliwiał jakąkolwiek aktywność fizyczną. Mdlało się bez wysiłku pod <clears throat> jarzmem zasznurowanego do granic możliwości gorsetu. Obwód talii, tak jak powiedziałam, to był priorytet. Zdesperowane panny, uwaga, piły ocet, by schudnąć. Pił go podobno sam Lord Byron, dzięki czemu wyglądał chorowicie, blado i bajronicznie. Nie wypadało pannom najadać się do syta. Pozowały na rusałki, żywiące się rosą i rannym zefirem. Kobieta lat trzydziestych tak naprawdę przypominała klepsydrę. Zobaczmy te bardzo rozbudowane rękawy, szeroka, krótka spódnica, a pośrodku niemiłosiernie ściśnięta talia. Najbardziej charakterystyczne są właśnie te niesamowicie obszerne rękawy, które rosły i rosły. W środek często wkładano całe poduszki albo konstrukcje z wikliny. Wielkie rękawy wszyty, wszyte nisko, zwróćcie uwagę Państwo, przypominały skrzydła motyla. One były celowo wszywane tak nisko, by ramiona były coraz bardziej spadziste, jak najbardziej spadziste. Także często z portretów dziewiętnastowiecznych patrzą na nas takie damy, jakby się albo urodziły bez obojczyków, albo były ich chirurgicznie pozbawione. Proszę Państwa, zapraszam znowu do Olimpu. Panowie muzycy.
Ja wiem, że pani Agnieszka, chodząca wrażliwość, dużo opowiada o Fryderyku Chopinie. Ja bym tylko chciał, e, znaczy miałbym tylko taką prośbę do Państwa. E, w całym naszym życiu e, słuchamy muzyki, słuchamy muzyki Fryderyka Chopina również, słuchamy innych kompozytorów i to buduje naszą wrażliwość, naszą otwartość, naszą, e, nie wiem, no, dialog, e, naszą taką otwartość. Zagramy teraz preludium c-moll, które Romuald adaptował na gitarę i tutaj urzeka mnie to, że jest taka prostota w, w tym, co Fryderyk Chopin napisał i jednocześnie jest taki moment zadumy, taki moment refleksji, dokąd, dokąd ta muzyka, dokąd ta nasza wrażliwość e, zmierza. To, co właściwie jednym zdaniem chciałem powiedzieć, to to, że namawiam Państwa serdecznie na słuchanie muzyki, szczególnie Fryderyka Chopina. Jest ono naszą romantyczną muzyką, naszą muzyką, która kształtuje naszą wrażliwość. Preludium c-moll, op dwadzieścia osiem.